Wiecie, jakie państwo jest najbardziej chorobliwe?
Poczekaj. Chorwacja.
Nie. Katar.
No.
Mocne.
Katar to miasto.
Czy jutro to na komentatorce poleci taki żarcik?
Katar to kraj, kurwa, debilu.
No.
Ładny. Ja chyba cię skądś kojarzę.
A skąd mnie kojarzysz?
Z przedszkola chyba.
Okej. To nie wiem. Może...
A dotkniesz mi psiochy? Bo ja tak lubię. Halo? Sergiusz? Sergiusz? Sergiusz?
Wziąłbyś walkę z Olejnikiem, że wygrany zgarnia 2 miliony? No pewnie, że ta. Łatwe siano, kurwa. Żebym tą pizdę to bym najebał, kurwa, w 30 sekund.
Nie wiem, no ona może jeszcze potrwać do 10 minutek. Nie wyjdę z gry. Dostanę bana i Bartek się wkurwi. No co mam zrobić? No nie przyspieszę, no. Gra po prostu się przedłużyła. Ta dyskusja nie ma sensu, nic nie wniesie, ja nie mam jak skończyć i tak. A tylko pajacuję na streamie, teraz jest drama.
Kurwa, już lecą wszyscy, ja pierdolę.
Alkoholikiem, może nawet nie potrafisz tego przyjąć do swojego.
Wiesz, że miałeś tam kurwa jechać.
Wiem, ale nie chciałem popełnić przestępstwa i przekroczyć podwójnej ciągłej, więc kurwa pojechałem jeszcze jedno kółko.
Ale ja nie widzę, no dobrze, nie musisz na mnie krzyczeć.
Jak nie widzisz, to nie komentuj, kurwa.
O Jezus. Czemu? A to oznacza, że musisz na mnie krzyczeć?
Nie masz prawo jazdy, jak coś ci nie wpierdalaj.
Jak kurwa nie mam prawo jazdy?
Masz na mnie krzyczeć? Możemy się drzeć na siebie jak chcesz!
Dawid to Sigma, a ty jesteś jebanym cfelem.
Ale jesteś wieśniakiem.
Sam jesteś z pedalonu, cioto spłakałeś się, bo Dawid jest
mądrzejszy. Ja obklejtusem na jebańcem.
Dawid to Sigma, a ty jesteś. Ewa jest do dziw...
Teraz!
No to tak.
Nie, czekaj, stój, po tym.
Ja
Teraz, teraz. I stój, stój!
Stój.
Teraz!
Teraz.
Stój! Teraz! O wrosła ty! Opóźniona kurwo jebana! No ale trzyma to, że ty możesz, kurwiszonie jebany! Nie mieć takiego laga!
Zjebałeś! Zjebałeś to, kurwa, sam nie powiedzieć od razu, że idziemy.
Ale dobra, ale no kurwa, no jak mówię...
Dobra, to dawaj jeszcze raz to zrobimy, gruby, nie denerwuj się.
Ale poczekaj, ale czemu ty masz taki, ale czemu masz takie opóźnienie na...
Nie.
Sergiusz.
Ty
Nie możesz mieć partii robionego, bo ty nasz na minę wpierdalasz największą.
Sergiusz, czemu uciekasz?
Stąd.
Co? Sergiusz.
Anielka, ile ty masz lat?
Zrobię ci loda.
Nie chcę!
Dobra. Jestem kurwa pedofilem, nie! Ostatni zakręt i chuj.
I jak jaką podejmę decyzję. I tak to będzie na streamie. I jak coś to...
Ale to właśnie o to chodzi, że się szanuje decyzję drugiej osoby. Wiesz o tym.
A czemu ty nie szanujesz mojej, że ja chcę na streamie mieć pamiątkę?
A ja nie chcę. Możesz to nagrać, ale nie na żywo.
A ja chcę na żywo mieć pamiątkę.
To będziesz mieć pamiątkę, jak sobie nagrasz telefonem. To będziesz mieć pamiątkę.
Nie, bo wtedy będziesz wiedziała, że coś się święci, jak zacznę nagle postawię kurwa kamerę na czy coś. No, poprosić.
No to dobrze, ale ja ci tylko mówię.
No to nie przyjmiesz zaręczyn i tyle, to będzie twoja decyzja, no. No to no i się rozstaniemy.
Ja już, ale to...
Ale będzie widzowie kino. <laughs>
No i to jest najważniejsze, żeby widzowie mieli kino, a nie to, że spędzisz z drugą osobą całą resztę życia.
Może ze mną spędzisz tak, że powiedzieć tak, a nie nie.
To nie chcę żadnych zaręczyn, nie potrzeba.
Ale a ja chcę się zaręczyć.
No to nie, ale ja się nie chcę zaręczyć.
A ja chcę tak.
No to i po prostu się rozstajmy w takim razie. Skoro ty nie szanujesz mojej decyzji.
No to się rozstań, ja będę się oświadczał na streamie.
Dobrze.
Czyli kończysz związek?
Tak, kończę związek.
Dobrze. Kiedy przyjedziesz po rzeczy?
Dzisiaj się już biorę.
Nie no, dzisiaj nie jest za późno już. Nie.
Co ty chcesz zrobić? Ja mam tylko 10 lat.
Siema Pepsi. Ja pierdolę, nie.
Uno momento, uno momento, ja te. Uno momento, mała chodź ze mną.